W Fundacji Biuro Inicjatyw Społecznych od wielu lat promujemy wolontariat pracowniczy i zachęcamy firmy do realizacji tego programu u siebie. Mamy przygotowane również materiały, bazę wiedzy, która jest dostępna na specjalnie utworzonej stronie internetowej, a na naszych mediach społecznościowych można obejrzeć filmiki, live'y, jak również nagrane podcasty z osobami z firm, które programy wolontariatu koordynują albo wdrażają w swoich firmach. W Fundacji również realizujemy programy wolontariatu pracowniczego i jednym z takich miejsc, gdzie program wolontariatu jest realizowany, to jest miejsce aktywności mieszkańców na Kozłówku.
Jestem instruktorem Nordic Walking, też startuję w zawodach. Działam w programie InPost Help i InPost Pasjonaci. Firma bardzo mnie wspiera w mojej pasji i cieszę się, że to dobro, które dostaję, mogę przekazać dalej. InPost Help to jest program e, wolontariatu pracowniczego. Jestem szczęśliwa, że mogę e, działać jako wolontariusz w miejscu aktywności mieszkańców. Polecam wszystkim e, taką formę wolontariatu. Daje dużo radości, satysfakcji, przynosi mi to wiele dobrego. Czuję się, że jestem lepszym człowiekiem, lecz, lepszym pracownikiem. Działając w miejscu aktywności mieszkańców, prowadząc zajęcia właśnie z Nordic Walking, co daje nam wszystkim dużo radości ze spotkań. Myślałam na początku, że tylko ja coś będę dawać innym, ale ja też otrzymuję wiele dobrego od moich sąsiadów.
W miejscu aktywności mieszkańców prowadzę zajęcia z języka angielskiego dla lokalnej społeczności. Projekt ten realizujemy od dwóch lat w formie wolontariatu pracowniczego, to znaczy pracownicy A M S-u angażują się w działania społeczne, e, lub charytatywne przy współpracy z organizacjami pozarządowymi. Ja wybrałam Biuro Inicjatyw Społecznych. Dla nas jako firmy odpowiedzialnej społecznie takie działania są bardzo ważne, e, bo pomagają nam realizować nasze wartości. Mnie osobiście prowadzenie zajęć przynosi ogromną satysfakcję.